Dobrze, moi kochani, i teraz dzisiaj drugi, ostatni filmik na dzisiaj. I zrobimy sobie tak. Tęsknota, żal. Czy ta osoba odeszła z mojego powodu? Wybierz kartę. I teraz tak, moi drodzy. Zrobimy sobie dwie grupy, czyli pierwsza grupa będzie miała 6 kart i druga też będzie miała 6 kart. Bo zrobimy sobie tak, na tęsknotę i na żal, tak? I teraz słuchajcie. Część osób wybierze sobie grupę pierwszą, druga część osób wybierze sobie grupę drugą, a trzecia część osób może wybrać sobie pierwszą i drugą grupę, jaki będzie pasowało, tak? I też może te osoby mogą sobie po prostu będą dwa kamienie na każdej, na pierwszej i na drugiej grupie będą dwa kamienie i osoby mogą sobie wybrać pierwszy kamień lub drugi, lub może być tak, że pierwszy i drugi kamień, tak? Czyli dwie grupy mogą wybrać sobie. Więc to wszystko od Was zależy. Takie czytanie sobie zrobimy. A pytanie będzie jedno, czy ta osoba odeszła z mojego powodu. I zaczynamy. Grupa pierwsza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Grupa druga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrze, i damy karty na bok. I to do grupy pierwszej będzie ten kamień, a do grupy drugiej ten kamień. I teraz tak. Część z Was, jak wybierze sobie grupę pierwszą, czyli ten kamień, grupa druga, druga część osób wybierze tą grupę drugą i ten kamień, a część z Was, czyli grupa ogólnie trzecia, wybierze pierwszą i drugą grupę, tak? Czyli pierwszą i drugą, no to i ten, i ten kamień, tak? Dobrze, moi drodzy, bo dlatego, czemu dwie grupy tylko? Bo tutaj zrobiłam na tęsknotę, a tutaj zrobiłam na żal, ale pytanie i tak będzie jedno, moi drodzy, będzie się łączyło. Pytanie jedno. Czy ta osoba odeszła z mojego powodu? I tak będzie obopólne, czyli i tak będzie wspólne pytanie.
Mam nadzieję, że rozumiecie. Dobrze. Odkładam ten kamień, czyli z grupy numer 1. A jeżeli część z osób, czyli osoby, które wybrały pierwszą i drugą, też mogą słuchać teraz na przykład, tak? I później też z grupy drugiej. To wezmę na bok, no bo tutaj mamy na tęsknotę. Dobrze, moi drodzy, już Wam mówię. Jak najbardziej tutaj ta tęsknota się pokazuje. Czy ta osoba odeszła z waszego powodu? Po części tak, po części nie. W czym rzecz? Po części z waszego powodu, a jeżeli chodzi o drugi powód, to też kierowały nie tą osobą uczucia względem innej osoby. Jeszcze był ktoś trzeci. I względem tej jeszcze drugiej osoby, bo <clears throat> z wami no nie było się, no nie było może i tak dobrze, tak, jej czy jemu. I ta osoba właśnie po prostu no, skierowała te uczucia do tej osoby drugiej. Czyli byliście wy i ta osoba, tak, ale jeszcze ktoś się pojawił. I po prostu no jest ta tęsknota, ale tutaj po części ta osoba odeszła z waszego powodu, bo może była ta monotonia, też może i ta rutyna, taka codzienność, tak? No nic innego nie było wcielone w życie. Nic takiego, co by mogło odmienić to wszystko, tak? To codzienne życie. I tej osobie już się to znudziło, tak? A ta osoba druga, która się pojawiła, codziennie są jakieś rozrywki inne, tak? Więc no jest okej. A z wami było ciągle to samo i to samo i to samo. Więc no aż do znudzenia. Więc tutaj akurat no nie ma się... Po części tak odeszła ta osoba z waszego powodu, ale też po części chciała czegoś innego. Więc ta druga osoba jej to daje.
Dobrze. Teraz zabieramy się za grupę drugą i ten ładny kamień. No i zobaczymy tutaj. I tutaj mamy żal. I zobaczymy. No dobrze, grupa druga. Oczywiście jest ten żal. Jest to poczucie winy takie, że ta osoba odeszła. Tu jest ewidentnie tak, że odeszła z waszej, że odeszła z waszego powodu. Ale czemu tak się stało? A stało się dlatego tak, że nie traktowaliście tej osoby poważnie, tak jak ona by tego chciała. Nie okazywaliście względem tej osoby uczuć, miłych słów i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. No i czemu ta osoba miałaby być z wami? Tak dla żartu, czy tutaj nikogo nie obrażając, tak dla jaj? No nie. Po prostu każdy pragnie tego, żeby ładnie się do niego odnosić, żeby po prostu prawić komplementy, żeby co jeszcze? Żeby po prostu no, była miła, ładna atmosfera, super i tak dalej. No nie mieć wszystko w nosie. No. Ta osoba już miała po prostu dosyć, dosyć tego wszystkiego i dlatego odeszła. To jest ewidentne. Ona odeszła, nie ma zamiaru nawet kiwnąć palcem w waszą stronę, nie ma zamiaru wracać i chce po prostu sobie ułożyć życie na nowo. Z kimś w ogóle innym, kto zasługuje na nią. I od tej osoby płynie w waszą stronę to samo, żebyście sobie życie ułożyli i nie utrudniali niczego, tak? Żeby to było to samo u was, po prostu. Ona nie życzy wam źle, tylko to samo, żebyście też sobie życie ułożyli. Bo po prostu ta osoba z wami i tak by nie widziała po prostu przyszłości i tak dalej. Tak, ale generalnie tak na 100% odeszła z waszego powodu.
I tutaj nie ma żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o to. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanko. Moi drodzy, kochani. I grupkę drugą też odkładamy. A te osoby, które wybrały pierwszą i drugą grupę, i z nimi to też super rezonuje, no to fajnie. Fajnie, no fajnie i nie fajnie, bo tutaj też powiedzmy sobie tęsknota, żal, ale no może nie wyszło też coś ekstra super miłego, ale no może to z niektórymi osobami rezonować, tak? Więc no dwie grupy, ale na początku tłumaczyłam, czemu to tak wygląda. Więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Dobrze, moi kochani, bo dzisiaj miał być tylko jeden filmik, ale zdecydowałam, że jeszcze ten Wam zrobię na dzisiaj. Więc tak, ten jest drugi i ostatni na pewno na dzisiaj. Dobrze, moi kochani, ściskam ciepluteńko. Pa, do jutra.